Divine Body Studio to salon kosmetyki dla ciebie. Co, jak to?
Mów, jak dojechać do Raciąża.
Tak.
Jak do... <laughs>
Tam jest stop, na którym łapią bardzo często.
Dokładnie, proszę pani, bo pani wszystko wie, bo tam jest złoto koloidialne, wie pani, kawior jest.
Łosie, jelenie, sarny, dziki,
wyciąg z trufla białego dodatkowo.
Kuny, jenoty, wilki i rysie.
Tutaj Ola się fotografuje, no bo to jest najważniejsze przecież teraz na relacje, prawda? Bo ja myślę, że pani ten słoiczek złoty, złoto i czarny to jest motyw przewodni tego tutaj lokalu, więc ja myślę, że będzie pani super zadowolona.
Bo złoto to dobre,
To będzie najfajniejszy zabieg.
Dobrze.
Pozwala pozbyć się tkanki tłuszczowej z newralgicznych partii ciała. Ciekawe, ile razy trzeba będzie to przeczytać.
Ja nie wyjdę z tego kadru się
A few moments later.
Potem możemy sobie zrobić jeszcze ewentualnie z tym, połączymy z tamtym i przyjdziemy do tego, ok? Urządzenie Magnefio zostało stworzone z myślą o kształtowaniu i modelowaniu sylwetki oraz
Może to jest okej?
To znaczy, że jest zepsute, ale jest okej.
Okej, dobra.
A nie, to w ogóle bez sensu, co gadam teraz?
Proszę cię bardzo, patrz, jak ci asystuję.
No Słuchaj, Ja cię będę zawsze wołać na klepanie tyłka.
ci mówię. No.
W ogóle, ale najlepsze to, że ja nic nie widzę, co mi się tu wyprawia.
Słuchaj, <laughs> Jest nagrane.
wszystko jest dobrze.
Słuchaj, zdziwisz się. Na filmie się zdziwisz.
Ale poczekaj, bo ja wyjdę z jedną nogą młodszą, bo tylko jedną miałam.
Tak. Tak, na drugą to trzeba przyjść specjalnie inną razem.
No bo to może teraz na tą drugą nogę?
Na tą też?
Wyłączonym akurat.
Zapauzuj se pani.
Co?
Zapauzuj se.
Już zapauzuję.
Nie wiem, co dalej mam powiedzieć.